Siema, siema, halo, słyszycie mnie? Halo. O... Halo. O! Halo. Halo. Słychać mnie w ogóle teraz? Halo. Słychać mnie? Halo. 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 Dobra, teraz mnie słychać. Dobra, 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 dobra. Dobra, teraz mnie słychać. Czat na żywo. Oj, w, w, w. Dobra, jest, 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 jest już. Dobra, ja nic nie chcę. <clears throat> Siema. YouTube. Halo.
Dobra, ha, halo, halo, ktoś jest na tym live'ie? <clears throat> Już jest. <clears throat> Jezus. Na razie na TikToku nie będzie, bo mnie zbanowali na dziesięć minut znowu. Nie wiem. Nie wiem za co. Nie wiem dlaczego. Set spawn, czekaj. Set spawn. Set spawn. Help. Set spawn to your location. Set spawn. Czekaj. T P. T P, jak to jest? Jak to jest? Czekaj. Mm. Kill. Set spawn. Q A. Set spawn. Nie wiem, nie mogę. Set lob. Q A. Home set to current location. Nie wiem, dlaczego coś jest nie tak. Ktoś gra. Pewno. Czekaj. Vanish. Ta, ta się nie widzi. T P. No precyzji. Dobra. On chyba ma takie przygody. Psy za nim. Jezu, ile on ma tych psów. I, i, i ja jestem na, na maniszu, on, on mnie nie widzi, on mnie nie widzi. On mnie nie widzi. Ile on ma tych, on ma... Tylko ten, ten, ten biały to jest mój jako jedyny. A te wszystkie tak, to są te nowe czarne. A ten biały to ode mnie dostał. Już live? Tak, ale na i ty. Na razie. Za niedługo na TikTok, bo nie zbanowali na dziesięć minut. Y, kanał Zaskun kropka P L. <clears throat> <clears throat> Z taką poma... Czekaj, zgubiłem go. Jest, dobra. On, on chodzi na, na tego live. Ej, ej, ktoś jest, bo ja widzę, że... Ktoś jest, bo są dwie osoby. Znaczy, oprócz mnie, bo ja z telefonu jestem, to jedna osoba jest jakaś. A jak on dołączy, to będzie trzy. Znaczy, że... Plug... Patrzcie, to są moje tyle... To jest tyle pluginów. Gdzie? szesnaście pluginów. <clears throat> To jest szesnaście pluginów. Tu, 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 tu. T P S. U, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia. Ojejciu. Mhm, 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 mhm. Coś tutaj chyba na tym spawnie trzeba poprawić. Co to w ogóle jest to? Czekaj, to. Co to jest? Co mam tu zrobić z tym? Ja, ja muszę w ogóle ogarnąć, żeby oni mogli brać... Znaczy... No. Ja muszę te klucze ogarnąć, żeby działały. Muszę te klucze ogarnąć. Jesteś... No, no. Ej, a słyszysz mnie? O, są trzy osoby. Słyszysz mnie teraz? Słyszysz mnie? Dobra, dobra. On ta, teraz są... Teraz przecież są trzy osoby, ale jedna się nie liczy, bo to ja jestem z telefonu, tu sobie oglądam. Więc są dwie osoby. Jesteś ty i, i nie wiem, kto jeszcze. Nie, nie wiem, ktoś jeszcze jest. O, tu ktoś zrobił ścieżkę. Tu, tu jest wioska jakby ta.
Ojejciu, co, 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 co mam tutaj zrobić? A właśnie, ja muszę zrobić te klucze jeszcze, żeby były. Te klucze. Ja muszę zrobić klu- klucze, żeby działały, bo... Bo... Czekaj, ja muszę to zrobić. Dasz osiem diaksów? Okej. Ok, ok. Yy, diamenty. To raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Invis. Precyzja. O, masz tutaj ten! Jak, jaki masz ekwipunek? Masz diamentowy miecz, diamentowy kilof, diamentowa siekiera. Masz diaksową zbrojkę. Masz trzy diamenty, ale ci dam. Masz dw- teraz dwanaście diaksów. Bo ci dałem osiem. O! Diamentowy napierśnik zdjąłeś. O, teraz założyłeś. Crafting. Ale masz w ogóle pełny ekwipunek masz. I jak chcesz, to ja ci coś m- mogę wziąć, co, co masz niepotrzebnego. Ale jak, n- ale jak chcesz, to ci mogę zostawić. Wywalę, dobra. A, a to sobie wywal. O, są teraz trzy osoby na live jakby. Trzy osoby, bo... Bo ja, bo jedna się to nie, nie idzie, bo to jestem ja. K- Ktoś teraz dołączył na, na live'a, tylko nie wiem kto. W tym jest problem. Nie, nie, nie wiem, kto dołączył na live'a. Nie wiem. Czekaj, dali mi już u, u, un banan na tym? Jest teraz pięć osób, czyli są cztery osoby. Kto tu dołącza? A to nie widzę. Ej, nie, niech te osoby, co teraz dołączyły, to niech na, na, napiszą na czacie. Mam takich, wchodzą do pokoju, to idzie za mną pies i jeszcze czeka na te osiem. Co? O, precyzja wasz flaget. Co ty z- za, za, za flagi robisz? Co? Mam taką schizę, że jak wchodzę do pokoju, to idzie za mną mój pies i jeszcze czeka na te osiem.
Hm. Dobra. Ty muszę być ten. Jest, dobra. Odban odbanowali mnie. Ej, ej dobra, to, to ja na razie kończę e, live'a na tym, na, na, na YouTubie. I teraz robię na TikToku. A jak mnie zbanują na TikToku, no to y, znowu ten. No, znowu idę, idę na, na YouTube'a. Spoko. Dobra, to czekajcie, to to ja kończę. Idę na, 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 na TikToka, na Zaskun Tech. Jest taki. Na, na, mam tutaj Zaskun Tech na TikToku. Dobra, to ja kończę. Wchodź, wchodźcie na, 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 TikToka, na TikToka idź. Bo ja się przyłączam na TikToka. Na za, Zaskun Tech.